Koniec roku szkolnego zbliża się wielkimi krokami, a my przypominamy materiał z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jak uczniowie pierwszego liceum cieszyli się z wakacji? Wśród nich prezydent Leszna Grzegorz Rusiecki, młodszy o dwadzieścia sześć lat.
Nadszedł czerwiec i zakończyły się zajęcia w średnich szkołach. To oznaka dla uczniowskiej braci, że na dwa miesiące koniec z edukacyjną męką.
Jakie samopoczucie, kiedy już wiesz, że rok ko- szkolny zakończony?
Znaczy, wydaje mi się, że super. Nareszcie y, ponad dwa miesiące wolnego, nareszcie trochę odpocznę od nauki, bo wiadomo, rok szkolny wiąże się z, z nauką, z y, ciągłą pracą, nie da się, nie da się ukryć. Teraz będzie można więcej czasu poświęcić y, na przyjemności, na różnego rodzaju y, nawet zabawy. No i myślę, że, że po prostu jednym słowem jest super.
Samopoczucie jest bardzo dobre, rok nam minął też bardzo dobrze, czujemy się dobrze i chcemy, żeby ten następny rok był taki sam, nawet lepszy, nawet lepszy był i pragniemy powrócić do tej szkoły.
Bardzo dobre. Cieszymy się, że jest, jest koniec wakacji.
Koniec wakacji?
Koniec roku szkolnego. To już z wrażenia.
I jak dowiedzieliśmy się w Kuratorium Oświaty, w tym roku promocję do następnej klasy szkoły średniej uzyskały siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąt dwie osoby. Z pewnością ta liczba wzrośnie w momencie, gdy ukończone zostaną prace prowadzące do rozliczania wszystkich, którzy poddali się na przykład egzaminom komisyjnym. Każdy uczeń opuszczający dzisiaj mury szkoły marzy już o zrealizowaniu swoich planów wakacyjnych. Pragnie odpocząć i uwolnić głowę od intensywnego myślenia.
Rok szkolny zakończony. Jakie plany na wakacje?
Chciałabym pojechać nad morze z moimi przyjaciółmi. Do, planuję to do Hiszpanii jechać.
Wspólnie wyjeżdżamy na kilka wycieczek, na przykład do Wielenia, do Boszkowa, takich typowych miejscowości wypoczynkowych.
Oprócz tego obozy sportowe, jakieś typowo wypoczynkowe. To tyle.
Myślę o jakiejś wycieczce, wycieczce zagranicznej, yy, gdzieś przyrodniczo-krajoznawczej. Yy, także chciałbym jechać na dwa tygodnie do Boszkowa i raczej na pewno pojadę. Oraz albo w góry lub nad morze.
No na razie jeszcze nie mam planów, ale zamierzam gdzieś wyjechać.
Ja mam zamiar wyjechać nad morze i może nad jezioro.
Pojawiliśmy się na chwilę z kamerą w Leszczyńskim Pierwszym Liceum Ogólnokształcącym, gdzie na uroczyste zakończenie roku uczniowie przygotowali część artystyczną. Nie zabrakło recytacji i śpiewów, które wykonały leszczyńskie słowiki. Były też kwiaty dla nauczycieli, podziękowania i przeprosiny. Przyrzeczenia, że będzie lepiej w następnym roku szkolnym, ale to dopiero za dwa miesiące. Teraz w głowach już tylko słoneczko, radość i wolny czas.
Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki i piątki i jedynki nieraz. Uczę się dzielnie od niedzieli Do soboty, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki motyw, że jeszcze tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje! Znów będą wakacje! Na pewno mam rację! Wakacje będą znów!